Bajek, które oglądałem, jak byłem mały. No po prostu one były po prostu numer jeden jako bajki. Uwielbiałem Domisie. Marta mówi. Jak leciało na Mini Mini Plus albo na Pulsie 2, to po prostu sobie oglądałem z ciekawością. Pod Wielki Czerwony Pies, no po prostu fajna bajka, bardzo lubiłam ją oglądać, nawet był film. Alvin i Wiewiórki, jak leciało na Nickelodeon, to oglądałem, uwielbiana bajka przeze mnie, uwielbiana. Jeszcze mam taką okropną bajkę Miś w niebieskim domu, nie pokażę wam, bo po prostu nie lubię jej, się boję po prostu. Była taka creepy straszna. Greenowie w Wielkim Mieście. Oglądałem na Disney Channel, na Disney XD i fajna po prostu bajka. A tak wygląda. Bluey. No nic ująć, nic powiedzieć, po prostu szczęśliwa rodzina piesków. A tak wygląda. Strażak Sam. Po prostu fajna bajka. Bob Budowniczy. Też po prostu fajna bajka. Świnka Peppa, po prostu nie wiem, dlaczego to oglądałem, po prostu to jest teraz niefajna bajka. A moim ulubionym były do... Nawet namalowałam.